Dziękuję bardzo. Konferencję EMC uznajemy za oficjalnie otwartą. Dlatego przejdźmy do części pierwszej. Na scenę zapraszam pana Pawła Wojciechowskiego, przewodniczącego Rady Programowej Instytutu Finansów Publicznych, który pełnił również funkcję głównego ekonomisty Zakładu Ubezpieczeń Społecznych. Tematem wystąpienia pana profesora będzie wpływ zmian strukturalnych i paradygmatycznych na trwałość systemów emerytalnych. Oddaję zatem głos.
Jestem bardzo zaszczycony tą funkcją, jak pan prezes powiedział, kierownika programowego, raczej czuję się inspiratorem programowym, bo cała konferencja oczywiście była przygotowana pod nadzorem Pawła Jaroszka i rzeczywiście jesteśmy w miejscu, w którym spędziłem fantastyczne 6 lat i to jest miejsce, gdzie tak naprawdę poza solidnością, jakością, tu też jest miejsce dla jakiejś debaty poszerzającej naszą perspektywę i myślenia nie tylko o tym, co było, o stanie dzisiejszym, ale też o przyszłości. Dlatego jak dowiedziałem się, że mamy konferencję EMC i takie jest EMC, od razu mi się skojarzyło z MC kwadrat, E równa się MC kwadrat, oczywiście z Albertem Einsteinem, tak? Czyli tym, który jak gdyby wywrócił porządek i zamienił paradygmat newtonowski w nowy paradygmat relatywizmu. I takie spojrzenie chyba przyświecało memu myśleniu, w jaki sposób skonstruować tę konferencję, żeby ona jak gdyby nawiązywała do przeszłości, ale patrzyła w przyszłość. Tak? Patrzymy, jedziemy do przodu, patrzymy w tylne lusterko i staramy się być bardzo pragmatyczni. Oczywiście paradygmaty, i to jest temat mojego wystąpienia, to są takie ogólnie jak gdyby przyjęte myśli w danej dziedzinie. To stworzył Thomas Kuhn i tym to się różni od teorii, że one nie muszą być udowadniane. One się zmieniają w trakcie wielu uczonych, wielu ekspertów, również zmian strukturalnych, na które te paradygmaty ewoluują, zmieniają się w coś nowego, tak? W jakąś nową wartość i one ewoluują. I tak samo było z tą wielką innowacją społeczną, którą jest emerytura. To jest największa innowacja społeczna, bo to jest jak gdyby filar państwa dobrobytu. Z punktu widzenia środków wydatkowanych na emeryturę na całym świecie, no to to jest numer jeden, tak? Z punktu widzenia wpływu, tak, na myślenie o różnych procesach społeczno-gospodarczych, nawet stabilizatorach, tak zwanych automatycznych stabilizatorach koniunktury, to w dalszym ciągu jest numer jeden. W polityce społecznej to jest numer jeden, niekwestionowany, tak? Dlatego warto się zastanowić, jak ta innowacja społeczna ewoluowała w trakcie czasu, czyli jak zmieniał się paradygmat z jednej strony takiego myślenia ekonomicznego ogólnego, tak? Te wszystkie paradygmaty, liberalizm, keynesizm i tak dalej, jak to się zmieniało w czasie i co to spowodowało? Dlaczego te zmiany następują? Jakie jest znaczenie dla paradygmatów, tych paradygmatów w myśleniu o reformach emerytalnych, a jakie znaczenie mają tak zwane czynniki strukturalne? To jest zupełnie coś innego. Czyli strukturalne to jest zmiana rynku pracy, gig economy, czyli praca, inny rodzaj pracy, również elementy starzenia się ludności, no, powiedzmy, niektórzy mówią starzenia się społeczeństwa. To nie ma znaczenia, jak to nazwiemy, tak? Chodzi o to, że to wszystko następują pewne zmiany właśnie strukturalne, które też wymuszają zmianę tych paradygmatów. Czyli mamy takie zderzenie. Kiedyś pamiętam, jak w ostatnim swoim wywiadzie Zygmunt Kałużyński powiedział, że historia świata to jest tak naprawdę zderzenie tradycji i globalizmu. I to mi się strasznie podobało, bo to zderzenie, tak jak mamy paradygmatów i efektów strukturalnych, właśnie tworzy te nowe reformy, nowe myślenie o tej innowacji społecznej. I to jest przedmiotem mojego wystąpienia dzisiejszego, czyli w jakim stopniu reformy systemów emerytalnych mają odzwierciedlenie w zmianie tych ogólnych panujących paradygmatów. Jak powiedziałem, od keynesizmu do neoliberalizmu i potem co dalej. Ja nazywam to interwencjonizm 2.0. Czy reformy nadążają za zmianami strukturalnymi w gospodarce? No, wszyscy myślą, że nie, ale pytanie, co to oznacza dla zmiany tego paradygmatu? Czy nastąpi zmiana paradygmatu, czy będziemy na przykład poruszać się w świecie rozwiązań hybrydowych? Ja jestem zwolennikiem rozwiązań hybrydowych, ewolucyjnych, chociaż niektórzy mówią, zróbmy jakąś rewolucję, emerytura obywatelska, mówi się o jakichś innych elementach, filarze zerowym i tak dalej. To wszystko jak gdyby jest w tle i o tym się mówi. Czy mamy do czynienia z kryzysem emerytur? I tutaj oczywiście nawiązuję do Barra i Diamonda, którzy powiedzieli, że główną przyczyną kryzysu emerytur jest brak dostosowań do długoterminowych trendów, do trendów właśnie do zmian strukturalnych. Czyli jak nie dostosowujemy systemu do tych trendów, na przykład starzenia się ludności, no to co mamy zrobić, tak? Jaki ma to wpływ na nasze myślenie? I czy czekają nas raczej reformy takie typowo paradygmatyczne? Bo w każdej dziedzinie, poza oczywiście zmianą paradygmatów w myśleniu ogólnym ekonomicznym, typu klasyczna ekonomia, czyli liberalna, czy neoklasyczna, czy keynesizm, czy różne inne odmiany, w każdej dziedzinie również są pewne paradygmaty, tak? Czy są zmiany i paradygmatyczne, czasami są zmiany strukturalne, parametryczne, na przykład załóżmy, nie wiem, waloryzacja. One się pojawiły nie na początku systemu, tylko dopiero później, kiedy pojawiła się zjawiska inflacyjne, to pojawiło się myślenie, zróbmy waloryzację, tak, w systemach emerytalnych. I teraz jak się to kształtowało historycznie? Patrzymy znowuż w lusterko, żeby zastanowić się, gdzie jedziemy, tak? Taka jest koncepcja. Keynes Zanim się pojawiła ta rola aktywna po wojnie, II wojnie światowej, aktywnego państwa i państwa dobrobytu, to pamiętajmy o tym, że wcześniej to też wystąpiło przy okresie przed II wojną światową, co było spowodowane wielkim kryzysem finansowym lat 30. i wtedy powstały te instytucje, tak, które, takie jak ZUS, ZUS ma dzisiaj 90 lat od 1 stycznia 2035 roku, a nieco wcześniej powstało Social Security Administration, co mi przypomniała dzisiaj <laughs> Kamila przed panelem. Więc mieliśmy do czynienia z tym, że nagle pojawiła się koncepcja interwencjonizmu państwowego, myślenie bardziej popytowe, tak? Czyli potrzebny był popyt w gospodarce i pytanie jest takie, jak długo to trwało? No trwało to po wojnie oczywiście, okres odbudowy, pojawił się raport słynny Beveridge'a, powszechne ubezpieczenia społeczne i oczywiście koncepcja, która do dziś pozostaje ta sama. Ale dlaczego w tym momencie emerytura stała się prawem? To jest takie pytanie. Dlaczego emerytura stała się prawem? A na przykład mieszkania nie mogą tak być łatwo transponowane na prawo do mieszkania, tak? Dlaczego? Ktoś może odpowie na to pytanie? Dlaczego emerytura może być prawem? To jest właśnie takie ciekawe pytanie, które warto zadawać na takiej konferencji. Dlatego, że można wprowadzić myślenie o umowie międzypokoleniowej, czyli repartycji dochodów. Cały system działa jako prawo, że pracujący płacą, żeby ci emeryci dostawali swoje świadczenia. Dlatego może być zagwarantowana przez państwo jako prawo. Co musiałoby się stać, żeby mieszkania stały się prawem? No pewnie to samo, <laughs> czyli transfer mieszkań, tak? A to nie następuje. Następuje kumulacja majątku, nierówności nie tylko dochodowe, które wzrastają, powiedzmy w wielu państwach, ale nierówności majątkowe, co pokazał między innymi Thomas Piketty w swojej słynnej książce Kapitalizm XXI wieku. Ale to właśnie jest to, że właśnie tacy ludzie jak Piketty pokazują pewne elementy. Oczywiście ja nie mówię, że tutaj promuję Piketty'ego, ale oni wszyscy mają, czy Nicholas, czy Barr, czy Piketty, czy Acemoglu, oni wszyscy mają wpływ na to kształtowanie się tego paradygmatu. I wtedy dopiero jak paradygmat taki ekonomiczny powstaje, to wtedy dopiero następują zmiany w danej dziedzinie. Tak? I pytanie, czy stać nas jakieś inne myślenie o nowej dziedzinie. Oczywiście trwałość, systemy repartycyjne powstały wtedy, tak? Wtedy powstało to prawo. Zamieniała się jak gdyby koncepcja, że to jest przywilej dla nielicznych na prawo. Potem oczywiście w polskiej konstytucji zostało to wpisane również jako prawo w tej nowoczesnej konstytucji, ale również wcześniej, tak? Była to prawo i ta trwałość. I oczywiście trwałość mogła być zapewniona dzięki temu, bo byliśmy w dobrych czasach, w lepszych czasach, tak? W sensie takim, że gospodarka miała ten swój złoty wiek kapitalizmu do roku, powiedzmy, do wielkiego kryzysu naftowego, gdzie potem zaczęło się inflacją i do tego momentu Jak gdyby mieliśmy również tą dywidendę demograficzną, tak? Której już dzisiaj nie mamy. Potem nastąpiła epoka, która po tych 50 latach ponad tego myślenia keynesowskiego, nazwijmy tego paradygmatu, który również było związane z tak zwanym konsensusem waszyngtońskim, który powstał nieco wcześniej, zaraz po II wojnie światowej, ale też jak gdyby nawiązuje do tego sposobu myślenia, który tutaj jest widoczny, czyli jak gdyby neoliberalny. Oczywiście niektórzy się buntują, ja nie ma czegoś takiego neoliberalne, jest tylko liberalizm, ale no, tak generalnie się uważa, że jest to epoka neoliberalizmu. Milton Friedman, Hayek, które dążyło do ograniczenia roli państwa i pewnego, niektórzy nazywają to prywatyzacją, nazywam to w cudzysłowie, oczywiście chodzi o stworzenie innych wehikułów, które dotyczą rynku i przeniesienie ryzyka, tak, na człowieka, tak, na zwykłego obywatela, na jednostkę, żeby ludzie sami zaczęli jak gdyby myśleć o przezorności emerytalnej, o własnej emeryturze. To był efekt zarówno tej pogarszającej się demografii, którą już wtedy widać było na horyzoncie, i wtedy również powstały różne koncepcje, na przykład waloryzacji, tak? Czyli jak gdyby nastąpiła pewna zmiana myślenia, że coś trzeba dodać, że to nie wystarczy, żeby tylko opierać się na systemie bazowym. Oczywiście w Polsce też wystąpiło to troszkę później, tak? Wiadomo, mieliśmy okres transformacji. 81 rok, reforma Pinocheta w Chile, słynny filar, na którym my się, inne państwa się wzorowaliśmy. Nasz system oczywiście przechodzi bardziej w kierunku takiego rozwiązania, nazwijmy to szwedzkiego, niektórzy mówią. Nieważne jak to było, gdzie było zapoczątkowane. Ja sam byłem prezesem PT Allianz i też jeździłem po różnych krajach, właśnie głównie w Chile, żeby dowiedzieć się, jak funkcjonuje AFP i jak zaimplementować koncepcję funduszy emerytalnych w Polsce, czyli naprawdę filaru obowiązkowego, przypomnijmy, a jednak zarządzanego przez instytucje prywatne. Potem nastąpiły efekt zmian strukturalnych, które nam są bliższe, czyli zmiany demograficzne, niższy wskaźnik dzietności, dłuższe życie, transformacja rynku pracy, prawda? I to wszystko, co też zwłaszcza po pandemii widzimy, wszystkie elementy pracy zdalnej, ale też gig economy, tak? Czyli całej koncepcji platform, tak? Pracy na pół etatu. Wszystkie te elementy wystąpiły i występują w dalszym ciągu ze zdwojoną siłą. Coraz więcej następuje pewnych elementów tego rozdygotania rynku pracy w taki sposób, że no, praca nie jest jedynym źródłem, które można składkować, tak, żeby zapłacić emeryturę, więc myślenie o innych elementach wspierania emerytur i pojawiały się różne, różne koncepcje, czy składkowe, czy pozaskładkowe, czy podatkowe, czy również właśnie rozwój trzecich filarów, tak, że one powinny być jak gdyby dodatkowym elementem wspierania emerytur.
Oczywiście nastąpiło to osłabienie bazy składkowej, nastąpiły efekty globalizacji, przyspieszonej globalizacji, na pewnym momencie hiperglobalizacji, która już w tej chwili trochę wygasa, ale nie można mówić o deglobalizacji w dalszym ciągu. W dalszym ciągu następują efekty globalizacji, pewnej delokalizacji inwestycji, zmiany miejsc pracy. Tutaj też jak gdyby w jednych momentach, w pewnym momencie, szczególnie ostatnio, pojawiało się nowe myślenie o ładzie światowym, o konkurencyjności, tak? Nie tylko o konkurencji, bo konkurencja powinna wymuszać efektywność, a konkurencyjność jest czymś zewnętrznym, tak? Produkty są globalne i chcemy konkurować naszymi produktami na rynku globalnym, więc pojawia się zamiast konkurencyjności również konkurencji, również myślenie o konkurencyjności. Pojawiają się elementy dotyczące różnych nowych teorii, tak, które pokazują, jakie są limity zadłużenia, czy one są. Nowoczesna teoria monetarna żadną teorią nie jest, ale wszyscy o tym dyskutują, w jakie powiązania między polityką fiskalną a monetarną. To są te elementy, które tworzą jak gdyby zmianę sposobu myślenia. To znaczy, niektórzy myślą, że pieniądze są i zawsze będą, inni mówią, pieniędzy nie ma i nigdy ich nie będzie, tak? Potrzeba je dodrukować. I tu się wszystko spina, tak? I w tym wszystkim, jakbyśmy patrzyli na wszystkie systemy, które są, a zwłaszcza tą innowację społeczną, którą jest właśnie emerytura, ona jest najbardziej związana z pozycją fiskalną państwa. Ona jest największym czynnikiem, który na przykład pod wpływem starzenia się ludności ma kolosalny wpływ na przyszłość polskich stabilności finansów publicznych. Oczywiście, jak popatrzymy na prognozy ZUS, za które jestem wdzięczny, że one są w ogóle publikowane i się bardzo cieszę, że zawsze je czytam z dużą uwagą. Tutaj Hania Zaleska pewnie z nami jest, pani dyrektor. To powiem tak, one uspokajają w tym sensie, że nie stanie się zapaść w finansach publicznych i to będzie pewnie w panelu Pawła Jaroszka o tym mowa, ale jednak kosztem stóp zastąpienia, tak. I to trzeba mówić szczerze, otwarcie, to nas czeka. I oczywiście ta presja fiskalna jest czymś w świecie zachodnim taką pętlą, która zaciska również możliwość wydatkowania pieniędzy również na inwestycje, tak? Nie tylko na część społeczną. I ta proporcja w różnych krajach wygląda różnie. U nas nastąpił pewien przechył w kierunku jednak wydatków socjalnych w ostatnich latach. Niektórzy mówią, to jest wyrównanie do jakiegoś poziomu. Nie wiem, to jest dyskusja do dyskusji, ale pytanie jest takie, jak ma wyglądać ten nowy rozwój gospodarczy, żeby zachować tą równowagę między poziomem inwestycji a poziomem wydatków na politykę społeczną.
Więc poza tym występują zmiany kulturowe. Wśród nich jest wzrost indywidualizmu, tak? Ja sobie sam oszczędzę, ja sam o siebie zadbam. Takie odwrócenie się do państwa również na całym świecie, ale również w Polsce, jednak zmniejszenie zaufania do państwa. Czyli takie antysystemowe myślenie, szukajmy czegoś nowego, jakichś fajerwerków, tak? Emerytura obywatelska, coś jeszcze, o tym wszystkim możemy rozmawiać, ale to są fajerwerki, tak? One nic nie zmienią, tak? Bo to zawsze będzie, tak jak mówi tutaj Marek Górak, pan profesor, że to jest tylko podział PKB między pracujących i emerytów i tak naprawdę te fajerwerki nic nie zmienią, tak? W sensie stopy zastąpienia. Tak trzeba powiedzieć szczerze, taka jest prawda. No i oczywiście następuje to, co nazywam dzisiaj poziomem kryzysu neoliberalizmu, ale oczywiście to słowo neoliberalizm jest niektórych bardzo tam dotyka, tak, wewnętrznie, bo to nie ma czegoś takiego jak neoliberalizm, niektórzy twierdzą. Przepraszam. I powstają nowe kierunki, tak, zwłaszcza po kryzysie finansowym, który zdruzgotał, tak, konsensus waszyngtoński, to po pierwsze. Wszyscy mówią, nie ma już konsensusu waszyngtońskiego, nie ma prywatyzacji, nie ma tego, nie ma tamtego, ale nikt nie powiedział, co jest. Nie ma konsensusu pekińskiego. Pewną modyfikację tego konsensusu zrobił Bernanke, tak? I to jest fajne, tak? Odsyłam do koncepcji Bernanke, ale w dalszym ciągu to nie jest nowy konsensus. Nie ma też konsensusu warszawskiego, tak? Wbrew tym, co niektórzy mówią. To są wszystko życzeniowe myślenie. Konsensus waszyngtoński przygotowany przez Williamsona jednak był czymś, na czym można było oprzeć pewne polityki i również rekomendacje organizacji międzynarodowych typu Międzynarodowy Fundusz Walutowy czy OECD. Dzisiaj takiego konsensusu nie ma. Jest raczej powrót do interwencjonizmu 2.0 i tutaj też występują różne odcienie szarości. Od na przykład Bidena, prezydenta Bidena, który był raczej interwencjonistą w zakresie na przykład polityki przemysłowej, takiej, że wspieramy przemysł amerykański, czy relokalizację inwestycji do Stanów Zjednoczonych poprzez subsydia, poprzez przede wszystkim ulgi podatkowe. Prezydent Trump dokładnie odwrotnie, natychmiast zawiesił IRA, Inflation Reduction Act, po przyjściu do władzy, już końcówkę tak tych wydatków i powiedział, no tak, ograniczymy, zrobimy strefę ceł, bo cła to jest najpiękniejsze słowo w języku angielskim, to nam przysporzy wielkich dochodów, stworzymy External Revenue Service, nie tylko Internal Revenue Service, z tego będziemy żyć i będziemy mogli brać podatki. No oczywiście to jest nonsens, zwłaszcza że rozpoczął wojnę celną z całym światem, co spowodowało, że cały świat zaczął się konsolidować wokół pewnych polityk dotyczących właśnie polityki handlowej i niekoniecznie dzisiaj przynosi te rezultaty, tak? Zwłaszcza w krótkim okresie. Zobaczymy, co będzie dalej, ale to jest zupełnie inna koncepcja, zresztą jest taki specjalny raport pana Marona, profesora, który pisze, drugi to jest Navarro, który opisuje, w jaki sposób ta koncepcja powinna funkcjonować. To niektórzy nazywają to Mar-a-Lago Accord albo Mar-a-Lago Consensus. To jest jak gdyby koncepcja, która znowuż jest żywo dyskutowana, czy to zmiana zmiany paradygmatu światowego, na przykład w zakresie tego, jaką rolę pełni dolar amerykański w gospodarce światowej i jak te wszystkie klocki poukładać. I to nie chodzi już o emerytury, ale jak popatrzymy na ten paradygmat, to widać wyraźnie, że to chodzi o nie to o cła, ale przede wszystkim o rynek finansowy, o technologię i o elementy polityki nowego porządku świata, które zmieni tą relację i może również zmienić relacje w zakresie pewnych, nazwijmy to, innowacji społecznych i również, ale oczywiście te są krajowe, chociaż mają ogromny wpływ. Kolejna rzecz, którą chciałbym powiedzieć, to jest to, że w Polsce my też te paradygmaty żeśmy testowali, tak? I one były jakoś tam implementowane. Wiadomo było, łatwiej było zmieniać rzeczywistość w pewnym sensie po zastanym bałaganie, nazwijmy to, takim koncepcyjnym, kiedy nie dążyliśmy za tym paradygmatem i po czasach PRL-u, kiedy było trochę wszystko nie udane, tylko jak to powiedział klasyk, udawane. Życie było udawane, tak? Czyli <laughs> krótko mówiąc, udawane pełne zatrudnienie, udawane pewne świadczenia. Trzeba było to wszystko zrestrukturyzować, całe świadectwo tego systemu było jednak do naprawy. I ta innowacja się pojawiła. Nasz system emerytalny, tutaj chylę głowę przed twórcami Agnieszką Chłoń-Domińczak, panią profesor i panem profesorem Górą i wieloma innymi osobami, które na sali też są, które były odpowiedzialne za przygotowanie nowoczesnej reformy. Ona była jedną z najbardziej nowoczesnych reform na świecie. Ja pamiętam, kiedy pracowałem w OECD przez 4 lata, to zawsze mówiono, Polska to jest reforma emerytalna. To jest to. To jest to, to jest to, to jest punkt odniesienia. Każdy kraj ma swoją wizytówkę. Polska miała swoją wizytówkę, reformę emerytalną z 1999 roku. To był pomysł oczywiście reformy trójfilarowej, dywersyfikacji, różnorodność, znaczy dywersyfikacji, czyli bezpieczeństwo dzięki różnorodności. Pamiętacie Państwo taki raport. I to było oczywiście związane z tym, że nie tylko patrzymy na ten element, tutaj Marek Góra powie, niewzorowany na systemie chilijskim, ale jednak mimo wszystko tworzący te instytucje typu PTE zarządzające OFE, które były oczywiście przymusowe, ale również dodatkowo był pomysł, żeby dodatkowo powstały. I to pamiętam, ustawa chyba z 22 sierpnia 1997 roku powstała ustawa, która definiowała również dwa pozostałe filary, czyli powszechne, czyli Czyli PPE i IKE. Tego dnia powstała podstawa, która jak gdyby również tworzyła te dwa elementy tego trzeciego filaru, PPE i IKE. Potem powstało IKSE, potem powstało dopiero PPK. Tak więc jakaś paleta jest, moim zdaniem zbyt szeroka, niezrozumiała i pewnie dobrze było, żeby ją skonsolidować w przyszłości, ale z punktu widzenia emeryta to i tak jest, to są orzeszki, tak? To nie jest wielka sprawa, tak? Jak ktoś mówi, że to będzie 30-40%, nie. Znaczy 30% to może będzie za 40 lat. Dzisiaj filarem jest ZUS. Tak? I to trzeba pomyśleć o ZUS-ie, trzeba pomyśleć o emeryturze powszechnej, o innych systemach, które są obowiązkowe, między którymi występuje duża dystrybucja. Nie w ramach, tutaj patrzę na Joasię Stachurę, która mi powiedziała 6 lat temu słusznie, że pani dyrektor powiedziała mi słusznie, że redystrybucja występuje pomiędzy systemami, a nie w ramach systemu powszechnego, chociaż w ramach systemu powszechnego również ze względu na zróżnicowane kontrakty pracy i różne poziomy oskładkowania. I teraz oczywiście powstały różne inne koncepcje, ale to nie były paradygmatyczne, one były po prostu no, nie, teoretycznie porządkujące, ale nie do końca szczęśliwie, typu reforma zaproponowana w 2021 roku, przekształcenia OFE w IKE. Może wszystko by było dobrze, poza tak zwaną słynną opłatą przekształceniową 15%, która de facto była podatkiem, no i wzbudziła takie kontrowersje, że rząd się z tego wycofał. Kluczowe wyzwania dla Polski: starzenie się społeczeństwa, a właściwie powinienem powiedzieć ludności, żeby tutaj być poprawnie, bo to jest, też budzi wśród wielu ekonomistów, ekspertów <laughs> słuszne zastrzeżenia, tak jak i nie można mówić składka ZUS, tylko trzeba mówić składka na ubezpieczenia społeczne i wiele innych poprawnych elementów. Ja nie wiem, ile mam czasu. 3 minuty, dobrze. Tak tutaj, bo zegar mi pokazuje cały czas 10 minut. <laughs> Więc się będę już skracał. Oczywiście luka emerytalna kobiet, niska stopa zastąpienia, czyli tutaj będziemy o tym w drugim panelu pewnie rozmawiali dzisiaj, panelu behawioralnym, tak? No, skoro stopa zastąpienia wynosi taka, jest taka niska, tak? My, jak ludzie myślą taką niską emeryturę, to po co ja w ogóle mam składkować? To jest ta ekonomia behawioralna, która powinna w jakiś sposób rozwiązywać to i narzędzia behawioralne powinny rozwiązywać ten problem, w jakiś sposób układać ten problem w głowach, żeby ludzie mieli coś takiego jak skłonność do, czy przezorność emerytalną powinna być formowana przez właśnie narzędzia behawioralne. Nie tylko edukację, nie tylko przymus, ale coś pomiędzy, czyli ekonomia behawioralna. Oczywiście w dalszym ciągu mamy tą niską partycypację w dobrowolnych formach oszczędzania. To może być efekt braku zaufania do państwa, różnych elementów, ale tak naprawdę wydaje mi się, że to są szersze zmiany, również kulturowe, tak? Czy kulturowe, czy indywidualizacja, ja sobie sam, takie myślenie, prawda, że ja sobie sam, sam, sam. No i tu jest zderzenie tej solidarności z tą indywidualizacją, która jest trudna, tak? To jest trudna, bo to jest trudny temat, tak? No bo jest i to, i to, tak? I ludzie tego nie rozumieją. To nie kwestia jest taka, że chcemy mieć takich wyznawców, że chcemy być wszyscy dobrzy, wysoka moralność, że chcemy płacić składki. Nie, chodzi o to, żeby ludzie widzieli w tym własny interes i to jest chyba istotne. Także rosną oczekiwania wobec systemu wraz z tym, co jest, czego oczekują w stopach zastąpienia i również jednak brakuje takich dyskusji jak dzisiaj chyba, żeby pomyśleć perspektywicznie, w którym kierunku zmierzamy. W koncepcji właśnie tego, że może sprawy strukturalne są istotne. Jak spojrzymy na te paradygmaty, oczywiście rola państwa była bardziej centralna, system emerytalny był bardziej publiczny, solidarnościowy, to w gwoli podsumowania. W neoliberalizmie ta rola państwa była bardziej ograniczona w kierunku systemów kapitałowych, prywatnych firm. Teraz mamy interwencjonizm 2.0 i to jest również powrót do roli państwa, ale też nie do końca wiadomo, jakiej roli państwa, w jaki sposób. Czy tylko trzecie filary, czy rozwiązania hybrydowe, czy jakieś inne elementy. Trzeba to o tym rozmawiać. I teraz wnioski. Uważam, że tak, reformy emerytalne zależały w dużym stopniu od myślenia ekonomicznego, od tych właśnie zmiany paradygmatów. One były częścią tego myślenia, ale również od zmian strukturalnych. Im gorzej, im więcej boimy się o przyszłość systemów emerytalnych, tym na większą skalę wychodzą te elementy strukturalne, typu starzenie się ludności i zmiana rynku pracy. To są dominanty, które dzisiaj zmieniają poziom, sposób myślenia o emeryturach. Oczywiście powstały różne modele. My będziemy o tym rozmawiali w naszych panelach, które również dotyczą również elementów no, takich kluczowych, adekwatność, stabilność fiskalna i tak dalej. To są tylko parametry, które mierzą, ale dzięki nim możemy się dowiedzieć więcej, jakie cechy ma nasz system emerytalny, w jakim kierunku on ewoluuje, jak będziemy to badać w sposób systematyczny i przykładać wagę do pewnych elementów tych cech, do pewnych cech, a nie na przykład do innych, tak? Znaczy ważniejsze jest to czy tamto i to jest w roli debaty publicznej na temat polityk publicznych, a nie tylko politykierstwa, tak? Bo często wpadamy w takie jakieś Fałszywe uproszczenia, że wszystko się da załatwić jedną ustawą. I ważny jest kierunek zmian. Uważam, że powinien być ewolucyjny, a nie rewolucyjny, ponieważ najistotniejszym elementem, tak jak powiedziałem, prawa do emerytury jest umowa międzypokoleniowa. Bez tej umowy nie ma prawa do emerytury, jest chaos, tak? Wszelkie zmiany nie mogą być podporządkowane również temu, żeby zaburzać jak gdyby funkcjonowanie tego systemu, który ma długi horyzont czasowy i powinny one utrwalać zaufanie do systemu i powinny legitymizować jak gdyby tą umowę społeczną. A umowa społeczna jest po to, żeby emerytura była prawem. I z tym miłym akcentem chciałem zakończyć, bo zdaje mi się, że mam cały czas 10 minut do końca, <laughs> ale rozumiem, że już czas się skończył. Bardzo jeszcze raz dziękuję za wysłuchanie. Miała to być trochę bardziej może inspiracyjna sesja, znaczy wystąpienie. Mam nadzieję, że panele będą też, jestem przekonany, bardzo inspirujące. Mam fantastycznych prelegentów. Zachęcam do pozostania do końca, bo one wszystkie tworzą pełną całość. Dziękuję bardzo.